Zgodnie z zobowiązaniem, które nałożyła na mnie komisja, z mojej woli, na mój wniosek, komisja na poprzednim posiedzeniu 29 października, gdzie ocenialiśmy realizację wniosków z naszego przeglądu bezpieczeństwa na przejściach dla pieszych. Pozwoliłem sobie dla Państwa przygotować taką informację na podstawie tego, co zreferował nam pan dyrektor Rekowski. Każdy z Państwa taką informację dostał, w związku z tym ja nie będę wymieniał tutaj tych, co zostało zrobione, jak zostało zrobione. Chcę skonkludować to tylko jednym takim stwierdzeniem. W wielu przypadkach to, że nie zostało zrealizowane, ma swoje uzasadnienie. Ponieważ albo są plany inwestycyjne dotyczące poszczególnych obszarów miasta, gdzie przy opracowaniu planów, programów, znaczy projektów inwestycyjnych będą te sprawy uwzględnione, lub też nie ma po prostu możliwości technicznych, bo my jako radni, oceniając wówczas stan bezpieczeństwa w czasie tego naszego przeglądu, też nie zawsze mieliśmy dokładne rozeznanie, jak to wygląda od strony przepisów ruchu drogowego i przepisów prawa budowlanego. Dlatego też pewne rzeczy tutaj przyjmujemy do wiadomości. Natomiast ja proponuję, abyśmy jednak mimo wszystko skierowali do burmistrza takie wnioski, które zostały na końcu tej informacji sformułowane. Ponowne przeanalizowanie poprawy oświetlenia na wskazanych wcześniej przejściach przy ulicy Kościerskiej. Chcę Państwu przypomnieć to, o czym mówił pan dyrektor Rekowski, że nagła zmiana świateł z tych żółtych, które są w tej chwili zainstalowane, na białe LEDowe, powodowałaby oślepianie kierowców. Tak dobrze mówię, panie dyrektorze?
Tak, jeżeli mówimy o pojedynczym punkcie, tak.
Tak, tak. Ale tak czy owak, wydaje się, że należałoby to, ja się przyglądałem od czasu tej naszej komisji, jak to wygląda, rzeczywiście wydaje się, że te punkty są niedoświetlone. My nie formułujemy tutaj dyrektywnie, że to należy zrobić, ale przeanalizować. Dalej, ponowne przeanalizowanie poprawy oświetlenia na ulicy Czuchowskiej przy bloku Totolotka. Tam właściwie nie zrobiono nic. No, pan dyrektor wie, o co chodzi, tak?
To znaczy Totolotek to w jakim miejscu?
Totolotek to jest...
Na Czuchowskiej.
Ja ci powiem, jaki to jest numer. Czuchowska ileś tam. No to jest ten blok, który jest bezpośrednio za, jak się kończy obiekt stacji paliw, po prawej stronie.
Paliw to łuczniczka, a nie to dolotek.
Łuczniczka?
No to była łuczniczka, <laughs> a nie to dolotek.
Aha, to sorry, to przekłamałem.
36.
Dobrze.
To jest różnica.
Dobra, dalej. Wykonanie przejścia dla pieszych na Alei Brzozowej we wskazanym miejscu. Jest to pod adresem starosty, ale wydaje się, że należałoby ten wniosek ponowić, jeżeli on nie został sformułowany, bo nie wiem, jaka była kolej tego naszego wniosku, natomiast należałoby to sformułować, dlatego że jest tam to przejście, znaczy to przejście, tam nie ma przejścia, ale tamtędy ludzie przechodzą.
Sformułować, wysłać.
Dalej, bezwzględnie przystąpić do opracowania nowej organizacji ruchu i wykonać przejście dla pieszych w ulicy Piłsudskiego, umożliwiające bezpieczne dojście do CW i PCPR-u. Ja, proszę Państwa, nie chcę się tutaj posługiwać tym, co mówiliśmy od parę lat odnośnie Proximy, ale uważam, że jest to podobna sytuacja, jak była na ulicy Jana Pawła II przy Galerii Proxima, gdzie po prostu no nie szło, nie szło, nie szło, w tej chwili wyszło i wyszło rewelacyjnie. Projekt opracowany przez Wydział Gospodarki Komunalnej i pana Rekowskiego i pana Nitkę zaowocował w ten sposób, że ludzie w tej chwili są naprawdę z tego zadowoleni, a bezpieczeństwo jest stuprocentowe.
Zadowoleni bardzo.
Przy okazji wykonano szereg innych spraw i tutaj ukłon w stronę pana dyrektora Rekowskiego, że potrafił zainspirować i spółdzielnię mieszkaniową, i energetykę. Zniknęły wreszcie te słupy oświetleniowe w środku chodnika, także bardzo dobrze, panie dyrektorze, tylko tak dalej.
W środku.
A nad sprawą przejścia w ulicy Piłsudskiego naprawdę należy się pochylić, bo ludzie tam przechodzą.
Tak jest.
I to są ludzie albo starsi, albo młodzież, która udaje się do CW czy do eksperymentarium, albo ludzie, albo inwalidzi, którzy idą na jakieś tam, powiedzmy, orzeczenia lekarskie i tak dalej.
PCPR.
Także ponownie wystąpić w trybie pilnym do Wojewódzkiej Dyrekcji Dróg o wykonanie przejścia dla pieszych na ulicy Kościerskiej w rejonie marketu Biedronka. Zwracam, przypominam Państwu, że od ulicy Bałtyckiej do domu pogrzebowego na Górce nie ma żadnego przejścia. Ludzie nagminnie przechodzą do Biedronki, idąc z cmentarza, przechodzą sobie w dowolnym miejscu. To należałoby również skanalizować i wyznaczyć tam miejsce,
We Lwowie też.
znaczy przejście dla pieszych. Dalej, zaplanować na rok 2016 wykonanie dwóch progów spowalniających, a nie jednego ulicy Książąt Pomorskich we wskazanych miejscach.
We Lwowie też chodzę.
Tutaj przy okazji jest pomyłka. Wykonanie na samym początku tej strony jest wykonanie progów spowalniających na ulicy Książąt Pomorskich przy Książąt Pomorskich 18 i Książąt Pomorskich to jest 38-40, bo to jest taki między blokami.
8, tak.
I to w tych miejscach zrealizować. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że to rodzi określone skutki finansowe, ponieważ te progi nie są tanie, ale bezpieczeństwo w tym wypadku jest bardzo istotne.
Jest.
I przystąpić do opracowania zmiany organizacji ruchu ulicy Człuchowskiej, pozwalającej na wykonanie wymienionego wyżej lewoskrętu. Chodzi o lewoskręt w ulicę Pokoju Toruńskiego. Tak? Zresztą to była sugestia pana dyrektora Rekowskiego na poprzednim posiedzeniu komisji. Czy jakieś sprawy zostały pominięte? Proszę bardzo, pan radny Gabryś.
Panie Przewodniczący, w informacji, którą Pan nam tutaj udzielił i przedłożył, jest trochę nieprawdy.
No proszę.
Bo na początku, ja tutaj dyskutowałem przed chwilą z panem dyrektorem, ujęta jest sprawa oświetlenia przejścia w rejonie szpitala.
Przejść.
Tak, nie ma, tam oświetlenia nie ma. To oświetlenie nie zostało zrobione jeszcze. Jest zrobione rondo, ale nie jest oświetlenie. A dlatego się odezwałem, z tego względu, że DPS nie dość, że ma na terenie swojego ogrodu, o tak to nazwijmy, lampy takie stare komunistyczne, które tam właściwie światła nie dają żadnego, a tylko energię elektryczną pobierają. Do tego jeszcze połowa jest powyłączanych. I odcinek od zjazdu karetek
Dobra, co pan radny proponuje?
od Izby Przyjęć do skrzyżowania z ulicą Wiśniową, to jest, tam jest ciemno jak...
U Murzyna tak.
Proszę nie wykreślać, ja uzupełnię, co jeszcze jest w rejonie szpitala, ponieważ...
No. No. I także tutaj to chciałbym trochę ten, bo na razie rozmawiamy tylko cały czas o Książąt Pomorskich i Kościerska i ten.
Czy coś jeszcze?
No ale miasto to jest trochę więcej.
Wiadomo dlaczego.
Tak? Dobrze, proszę bardzo, pan dyrektor Rekowski.
To znaczy ja uzupełnię. Otóż w rejonie szpitala rzeczywiście prowadziliśmy pewne nakłady polegające na wydłużeniu linii oświetlenia w ulicy Leśnej. W ulicy Leśnej. Tam były wymienione aż do zjazdu, do lądowiska, wymienione oprawy, a w zasadzie była nowy przebieg trasy. Ze względu na to, że po przeciwległej stronie były też lampy, które były załączone do HTBS-u.
Czyli nie jest nieprawdą, że tutaj
Nie jest nieprawdą, że
są zrealizowane lub w trakcie realizacji, panie Gabryś?
jedno jest zrealizowane i to było zrobione wiosną, natomiast rzeczywiście prawdą jest, że droga dojazdowa od strony ulicy Wiśniowej do szpitala, czyli do tego najazdu, czy do
Tak?
No, soru, no.
tej rampy, do SOR-u rzeczywiście jest oświetlona w jakimś takim systemie no dziwnym, bo część lamp jest rzeczywiście po stronie DPS-u.
Mroczny.
Przypomnę, że ta droga kiedyś stanowiła fragment szpitala i została ona przez starostwo przekazana na rzecz gminy przy pewnych zamianach i no, musimy ten temat rozważyć i sprawdzić.
Dobrze, jakie rozwiązanie?
No musimy zobaczyć, skąd są zasilania, jak to wygląda, jakie są nakłady na budowę, być może nawet budowa nowej linii.
Czyli kwestia przestawienia ewentualnie tych lamp.
Jeszcze może jedno zdanie tylko, bo dopóki właściciel, który kupił tą portiernię tam przy Wiśniowej, nie powyłączał tych swoich lamp, to było jakieś oświetlenie, ale to też
Tych swoich lamp to było jakieś oświetlenie.
To znaczy,
powyłączał, bo za to się wszystko płaci, nie?
zgadza się, tylko tyle, że właśnie, to na pewno nie było, tylko tyle, że być może nie było to na osobnych licznikach. Trzeba posprawdzać, kto płaci w ogóle za oświetlenie tamtego fragmentu drogi.
To jest ulica Czereśniowa, zdaje się,
No bym bardzo prosił.
To
tak?
Bym bardzo prosił.
jest Winogronowa.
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 Czyli dopisujemy jeden punkt, przystąpić do zmiany oświetlenia w ulicy Winogronowej.
Czyli no do budowy lub przebudowy, bo to budowy lub przebudowy.
Zachowując tamten punkt jako powiedzmy częściowo zrealizowany.
Tak, tak.
Dobrze. Czy Państwo macie do tego jeszcze jakieś inne uwagi? Proszę bardzo, pan radny Kowalik.
Ja chciałbym tylko przypomnieć, bo ten temat już był zapewne panu dyrektorowi przedstawiany. Chodzi o ostatnią lampę na ulicy Jana Pawła II od strony obrońców Chojnic, gdzie na przejściu jest w zasadzie tam nie ciemno, a bardzo ciemno.
Nie, ale to już jest
Czyli temat jest w tej chwili...
To znaczy, powiem
znany i realizowany.
Tak.
więcej. Przekazane jest rzeczywiście do realizacji, natomiast nie ostatnia, a pierwsza od obrońców Chojnic, w ogóle nie pali, druga w kierunku przejścia dla pieszych, tam jest potrzebne rozgałęzienie dwukierunkowe, także to jest zgłoszone, w najbliższym czasie powinno być zrealizowane.
Tak jest. Czyli temat będzie załatwiony. Jasne. Dziękuję bardzo.
W tej chwili zakres tych inwestycji jest czyniony na osiedlu kolejarzy, gdzie są wymieniane istniejące skorodowane lampy na lampy nowe.
Tak, z czego jest bardzo zadowolony przewodniczący osiedla, bo już wczoraj meldował.
Tak, bo jest ich 18, także dosyć dużo.
Dobrze, czy jeszcze jakieś uwagi do tego? Jeżeli nie ma, to ja proponuję przegłosować, abyśmy te punkty, które są wymienione na końcu tej informacji, skierowali do burmistrza jako wnioski z oceny stanu realizacji przeglądu, tak?
Tak jest. Tak jest.
Kto jest za tym? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Oczywiście dodając ten punkt oświetlenie ulicy Winogronowej tutaj, nie? To jako to, o czym mówił kolega Gabryś. Dziękuję bardzo.